Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest Question and Asword, Asfert, nie. Ale słuchajcie, w każdym razie jest odcineczek z Q&A, który mam po prostu nadzieję, że wam się jak najbardziej spodoba, bo pod poprzednim odcineczkiem zostawiliście prawie 100 łapeczek w górę i ponad 1000 wyświetleń, co jest naprawdę mega zajebistą sprawą. Także słuchajcie, lecimy po prostu z kolejnym megaśnym, fajnym odcinkiem, także zapraszam was po prostu do oglądania. Oczywiście tak standardowo chyba powiem wam po prostu przed odcinkiem, że po prostu jeżeli wam się ten odcinek spodoba, pamiętajcie o zostawieniu łapki do góry, po prostu wiele osób o tym zapomina zostawić łapkę do góry, chociaż po prostu ten odcinek im się podoba, tak? Ale oczywiście o tych łapkach do góry zapominają, nie wiem czemu. Oczywiście tutaj pytania, pytania, pytania do kolejnego Q&A macie zadawać tam na dole w opisie. Także lecimy po prostu z kolejnym odcinkiem! Pierwsze pytanie, tak, pierwsze pytanie w tym odcinku jest zadane od Lorinka. Lorinek mnie zapytał: chciałbyś się dostać do studia lizania masła? <laughs> Wiesz co, bo ja nie wiem, no. Do studia lizania masła nie, ale do lizania smalcu... Czemu nie? Miki, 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 ła, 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 ła. Dobra, w sumie... Dobra, już po prostu bez żartów, bez żartów, tak. Miki spytała się mnie, chyba Miki czy Miki spytał... Lol. Miki, Miki, nie wiem czy to jest dziewczyna, czy chłopak, ale załóżmy, że spytał. Spytał się mnie po prostu, jakiej muzyki słucham. Także, jakiej muzyki słucham? Ja wam po prostu powiem, jakiej ja muzyki słucham, bo to jest po prostu żaden problem, tak, żaden problem. Tu mam oczywiście swój telefon, tutaj już go właśnie odblokowałem, słuchajcie, przechodzimy tutaj właśnie w odtwarzacz MP3, słuchajcie, i wam po prostu puszczę tą muzykę, jakiej ja tutaj słuchajcie, muzyki puszczam. Jest to naprawdę bardzo przyjemna muzyka, bo oczywiście słuchajcie, to jest po prostu genialna muza. Tutaj oczywiście przełączę sobie. Jest to po prostu chyba cały album z Buka. Cały album z Buka. Można po prostu stwierdzić, że bardzo lubię muzykę rap, słuchajcie, tak bardzo lubię muzykę rap. Naprawdę tutaj, kurde, mam nawet swoje ulubione kawałki, nawet ta muzyka jest moim ulubionym kawałkiem, słuchajcie, słuchajcie. Dobra, nie ma prawa autorskie dostanę, nie ma takiego czegoś, nie ma takiego czegoś, wyłącz się, wyłącz się! Nie ma takiego czegoś, prawo autorskie dostanę. Fajden, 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 yeah! Fajden spytał się mnie, czy mam dziewczynę. Nie mam dziewczyny, ha! Nie mam dziewczyny! A na imię mam Arek. Co ja bym zrobił, gdybym na jeden dzień mógł być dziewczyną? O człowieku, chyba nie wiesz, ty chyba słuchaj, wiesz co mam na myśli. Nie mam. Powaliło cię? Powaliło cię? W ogóle? Skąd? Chłopie. Czarik spytał się mnie, czy mam zamiar nagrać inne gry oprócz Minecrafta. Słuchaj, słuchaj, słuchaj mnie tu ważnie, synu, słuchaj.
No to tak, oczywiście mam zamiar nagrywać po prostu inne gry z Minecrafta. Chyba na razie to ja nie wiem, co to będzie, może to będzie FIFA World. Musicie mi napisać, czy mogę, czy chcecie, żebym nagrał FIFA World, bo akurat się składa, że jest ona na Origin chyba, Origin, nie wiem, chyba tak. I słuchajcie, nie wiem, po prostu jest pytanie, czy tą grę chcecie, ponieważ no, jak już wiecie, ta gra jest spoko, to jest po prostu FIFA, to jest normalna FIFA, którą chcę nagrać. Mam naprawdę w planie nagrywać bardzo tutaj, bardzo dużo gier, tylko nie wiem, gdzie ta gra jest. Tutaj miałem grę, słuchajcie, ale po prostu ta gra mi gdzieś chyba tutaj znikła, ale była. Była, słuchajcie, była gra, ale po prostu ona znikła, także słuchajcie. Najprawdopodobniej będę nagrywał chyba Fifkę, może jakieś fajne inne gry, bo mam naprawdę bardzo fajne pomysły na challenge. Teraz słuchajcie, fail podczas nagrywania, fail, fail, kamera mi się włączyła, kamera mi się włączyła. Dobra, słuchajcie, także ja po prostu mam wyzwanie, tak, mam wyzwanie, które zadał mi wampirzyca i ty, a te wyzwanie brzmi następująco. Zaśpiewać część piosenki
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Welcome to my world zadał mi pytanie, a to pytanie brzmi tak. Gdybym mógł nagrać z jakimś youtuberem dowolny materiał, kto to by po prostu był? No to tak, słuchajcie, to jest bardzo fajne pytanie, bardzo fajne, będzie chyba ostatnie pytanie po prostu w tym dziwnym odcinku, to będzie chyba ostatnie pytanie, słuchajcie, ostatnie, bo tak, słuchajcie, dowolnym youtuberem, który mógłbym nagrać odcinek, no to tak, na pewno nie myślę sobie, że od razu będę startował do Blowa, Reziego, Pingwina, żeby się wybić, tak, bo naprawdę wiem, że Blow może jest spoko, Pingwin też, Rezi też, ale naprawdę ja chcę takiego bardziej fajniejszego youtubera, nie takiego propsniętego. Oczywiście, żeby nie było, bo wcale nie mówię, że po prostu Rezi jest jakiś głupi z Pingwinem czy tam Blowem, tak? Ale mi się wydaje, że po prostu gdybym mógł nagrać odcinek po prostu z kimś, to byłby to chyba po prostu Naruciak. Tak, byłby to po prostu Naruciak, bo Naruciak jest naprawdę swagowym człowiekiem, którego naprawdę bardzo podziwiam i oczywiście pozdrawiam, on pewnie tego nie ogląda, ale i tak oczywiście bardzo pozdrawiam, bo Naruciak jest naprawdę takim kurde kolo, wiem, bo oglądam jego prawie każde odcinki, naprawdę ziomeczek na wyższym, wyższym poziomie, także no, byłby to chyba z pewnością raczej, słuchajcie, Naruciak, no bo Naruciak, wiesz, taki fame, nie? No. No i jeszcze jedno pytanie na koniec odcinka, bo Ognisty Mir spytał się mnie, jaka jest najbardziej rzecz, taka najbardziej szalona, którą po prostu w życiu zrobiłem. No taką rzeczą szaloną, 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 holy shit. Najbardziej szaloną rzeczą, słuchajcie, to jest chyba to, ale że taką szaloną, szaloną, nie wiem. Nie wiem po prostu, nie wiem, ja jestem... Dobra, słuchajcie, także w tym króciutkim Q&A byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że po prostu ono się wam spodobało, ponieważ chciałem taki zrobić szybki, króciutki odcineczek z Q&A, żeby wam to jakoś tak szybko wstawić, żebyście szybko poglądali, zostawili łapkę w górę i oczywiście komentarz, kolejne pytania. Oczywiście będę wybierał komentarze, także oczywiście dajcie tą łapeczkę w górę. Ja się naprawdę nie obrażam. Się w ogóle, słuchajcie, nie obrażę, jak dacie łapeczkę do góry. Ja po prostu cmykam, cmykam, cmykam. Pamiętajcie łapeczkę do góry i zostawienie fajnego komentarza z kolejnym pytaniem. Ja po prostu lecę, mam nadzieję, że znowu wbijemy ponad 1000 wyświetleń. Wow, tak.
No, także słuchajcie, ja lecę i widzimy się po prostu w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o tej łapece do góry i o tym najważniejszym, najważniejszym komentarzu, tak? To ja lecę, trzymajcie się, ja tutaj macham, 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 aż dolecę, pa, cześć.